Cześć. Papa's Freezeria Deluxe, odcinek dzisiaj drugi. Więc na dzisiaj to by były wszystkie. A kolejne byłyby, no, chyba codziennie. Ja jeszcze wam zaraz podpowiem, czy rzeczywiście codziennie, czy któregoś dnia w tym tygodniu nie będzie. Z odcinkiem Fryzjerii H D. Deluxe. Bo H D to jest na live'ach, nie? Ta nasza dekoracja tam jest jedna i niezmienna. Zmieniane będą tylko farby i nasz tutaj strój, nie? Raspberry Moon. Kolejne zamówienie z wisienką. Czy Deluxe jest codziennie? No powiedzmy. Yy, powiedzmy jest codziennie, jeden dzień będzie bez. W tym tygodniu raz będzie dzień przerwy od fryzjerii Deluxe. Ale dopóki nie będzie dnia przerwy, no to odcinki są. Gdy będzie dzień przerwy, no to o tym wspomnę na odcinku, którym, po którym będzie ten dzień przerwy, tak? Ale na pewno odcinek kolejny jutro. Jutro jest więcej odcinków? Nie, jeden tylko. Dzisiaj się trafiły dwa, ale jutro jeden. Kingsley. Ja chyba nie zaprosiłem klienta, nie? Nie zaprosiłem klienta, więc już jest dzień rozpoczęty bez zaproszenia. Ok, wanilia. Mógłbym w sumie już zrobić specjalne, nie je ustawić w kolejkę. Springs the Clown. Ok, no to specjalny bym zrobił, ustawił w kolejkę. Plus closera. I potem bym ewentualnie je wstawił do miksera, jak już przyjdzie to zamówienie, którego będzie brakować. I się po prostu cztery wrzuci do miksera.
S K tam była, nie? Close, closerowa S K. Dobra, to tego jeszcze nie... M K tam była, tak. Jeszcze tego nie wstawiam. Malinka i lodzik. Jepy, no właśnie, jeszcze tylko twojego nie ma i będę mógł wstawić całą resztę. Więc teraz będę mógł wszystkie wsadzić. Nie wydane jeszcze nic, ale wszystko przygotowane. Są wszystkie fioletowe. Hmm. Akurat by się przydało jeszcze to zmieścić. I wtedy będę mógł przyspieszyć te, co trzeba. Czyli na przykład przyspieszymy to, żeby w pewnym miejscu, żeby to było przed tymi. Ok, teraz y, będzie mi dzwonić, a ja to będę wydawał po kolei. I nie będzie wpadek y, z tym, z dzwonkiem podczas wydawania. Ok. Ok, wszystko jest. Więc wszystko przy... przeniesione, teraz tylko to wydać. Precelek. Więc mogę wszystkie siedem przygotować i potem wszystko wydawać. A nawet nasi klienci nie zabiorą setek. I możemy mieć jeszcze z tego perfekty wszystkie, nie? Freezeria Deluxe ma to do siebie. Pizzerii Deluxe, no na razie nie za bardzo można to zrobić, ale w Deluxe tutaj, Fryzerii już tak. Pizzeria to jednak trochę dłużej wymaga robienia tych pizz. Te szejki lecą szybciej. Ok, perfekt. Nawet się będzie numeracja zgadza, zgadzać. Więc może nawet perfekcyjny dzień nam wyjdzie.
No to sobie wyszedł. Więc już yy, innym razem. Wiśnia i ciastka. A, okej. Odbieram telefon. Ładnie wszystko wydane. Więc mieliśmy pięć zamówień wiszących i nie wisi żadne. Nie muszę nic przygotowywać, hej. Śmietana niebieska, gruszka i kokos. Potem są granaty, wafelek, wiśnia i co tam, rurka była? Tak. Była to rurka. Tego Raspberry Moon chyba długo nie robiłem. A, okej, poszło pierwsze tutaj, no to jakby różnicy nie ma. Tu jest to samo. Robi twój. Zaraz powiem, kiedy był ostatni Raspberry Moon. Nie pamiętam zamówień specjalnych, które by miały trzy różne składniki dłużej. Tylko te duże. A raczej wszystkie mają inne, każdy ma inny. Raspberry Moon ostatnio było w dniu sto dziewięćdziesiątym ósmym, a ja tu widzę, że jest jedno zamówienie, które nie było wydane od dnia sto trzynastego. Jest takie jedno, którego nie robiłem od dnia sto trzynastego. I tak wszystkich teraz nie przejrzę, które ile jest takich długo niewydawanych. Hmm. Bo to jest jedno, co wydane było ostatnio w dniu sto siódmym albo w sto sześćdziesiątym trzecim. Tak więc no, jest trochę tych zamówień zaniedbanych przez wyda-, przy wydawaniu. Ok, perfekt. No tak to raczej większość ma powyżej dwusetnego dnia ostatnie wydanie.
Rank sto siedemdziesiąt osiem. Ok, teraz może się okazać, że będą potrzebne dwa dni. Slider escape. Slider escape. W którą stronę leci? W tamtą. Ja to mam teraz zrobić tak, żeby tego krakersa tu wywalić. Więc żeby to zrobić, to ja potrzebuję... Hmm. Ja mogę jakoś jeszcze to naprawić, żeby tego krakersa tu wywalić, bo potem bym zrobił tutaj kółko i wygrał. Ale tego krakersa trzeba by wywalić stąd. Chyba już jest... Mhm, chyba jest już nie do... No teraz już na pewno jest nie do wygrania, bo mógłbym tylko zrobić tak, ale tego jednego krakersa bym nie wywalił. Okej. O, teraz jest ten poziom, dobra. No to to jest ten poziom, w którym łatwo, bo trzeba odbić się o każdy klocek. Niektóre poziomy wymagają, żeby od początku dobry ruch zrobić, bo potem już się nie da cofnąć. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Czyli jutro kolejny, tak? Cześć!